Jo, człowieki, z tej strony Bury, witam was w kolejnym odcinku z gry Risen pierwszy. Słuchajcie, tak nagrywam tego dużo tego Risena, że, że szok, ale mi się strasznie w to fajnie gra. To jest plus. Duży plus. Jest dzisiaj rano, znaczy ja się niedawno budziłem, a jest czternasta. Wczoraj nagrywałem, słuchajcie, do pierwszej w nocy tego Risena. Później jeszcze oglądałem sobie M K R R-a stream. No, póki grał w Hearthstone'a, bo potem poszedł na Darkest Dungeon. A Darkest Dungeon oglądam u Ragnara. A potem jeszcze czytałem Grę o Tron chyba do trzeciej, czwartej w nocy i... Tak jakoś wyszło, że jestem dość niewyspany. Szepocąca ćma grobowa, to znaczy, że na nią jest quest. Trochę w stylu trzeciej części Gothica. Każdy potwór, który ma dodaną jakąś cechę właśnie. I chodzi tutaj między innymi... Czekajcie, ściszę sobie trochę grę. Jakiś epitet musi mieć przed sobą potwór. Głodny, zły, wredny, chory, trzepoczący, złakniony twojej matki i tak dalej. To znaczy, że to jest potwór do questa. I mi się to na przykład w Trójce nie podobało, no znaczy... Niby ułatwiało i to tam ułatwiało w żaden taki jakiś bardzo nachalny sposób. No po prostu wiadomo było, że to są te potwory. A jakoś nie podobało mi się w Trójce na przykład, w Risenie też mi się to nie do końca podoba, że można wykonać questa tak naprawdę go nie biorąc. Chociaż nie, dobra, sama ta idea jest spoko, nie? To jest okej. Rzeczywiście, to, że można wykonać questa przed tym, to mi się podobało, ja źle mówię. Ale tak naprawdę to jest, to jest całkiem spoko, no okej. Chociaż to najlepiej to jest zrobione tak naprawdę w Wiedźminie, bo są dodatkowo opcje dialogowe, typu ja już to zrobiłem i okej, okej, okay, i tak dalej. Ale nie podoba mi się to na przykład, że w Wiedźminie czy Gothicu trzecim to już są same takie questy, słuchajcie. Zrób coś, zabij ileś, ileś potworów, tak? Kiedy Gothiki jeden i dwa miały super, wszystkie questy były przemyślane, nie było questów zabij coś. Oczywiście zabijanie było jedną walka, walka, zabijanie potworów to było jedną z głównych rzeczy, jaką się robiło w tej grze, ale to nigdy nie był quest. Potwory wam stały na drodze do zrobienia czegoś innego. I najczęściej to było przynieść, yy, iść z punktu A do punktu B i przynieść C. Czy no coś w tym stylu. Ale jednak to było tak zrobione, że te questy nie były nudne, prawda? Mam nadzieję, że to chodzi o tą świątynię niedaleko klasztoru. Chyba ta jest najbliżej, tylko że ta jest też dość kurna niebezpieczna. Tu jest na start ten bydlak. Mogę to otworzyć? Mogę, fajnie. Kilof, broń ciężka. No nieźle. Ja bym się uleczył w tej sytuacji, jeśli mamy się zaraz mierzyć z tym. Czy mam coś takiego, co mi uleczy tutaj? No to powiedzmy trochę. Sobie przenieśmy to tutaj, to tutaj. Powiedzmy tego mięcha trochę.
Zaraz pochodnie wyciągniemy. Albo nie, jesteśmy nowicjuszami, mam zaklęcie światła. Magiczne światło.
No mana.
A, nie mam też many, dobra. Weźmiemy sobie jedną miksturkę many. Cała mana, fajnie. I magiczne światło. W końcu, kuźwa, fajne jest to magiczne światło. Miałem nadzieję, że... O, tak nie podąża tak jak w Gothicu, tylko tak trochę z opóźnieniem. Dobra. Mierzymy się z tobą, świerszczu bojowy. Czuję do tej bestii duży respekt, bo pamiętam, że ona sła słaba nie jest. No, ale nie, no. Bije, ale na tym średnim poziomie rzeczywiście jesteśmy chyba nawet w stanie się z tym mierzyć, tylko to jest, jakie to jest wytrzymałe, proszę państwa. Będą dwa lata ciężkiej walki. Oj, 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 no dobra. To będzie trudna walka, mam nadzieję, że tylko jeden jest taki tutaj, a i, i że w ogóle tutaj musimy iść. Bo jak nie, no to, no to zwiedzimy jedną świątynię tak do zgrywu. Dobra, Stefan. Ten świerszcz bojowy to moim zdaniem po prostu taki zamiennik pełzacza z Gothica. Ojej, teraz wiecie co? Jak, no jak zdążę, to się bym uleczył. Bo nie chcę mi się z nim walczyć od początku. Dobra, udało się, full zdrowie, jest fajnie. I wracamy do okładania frajera. Sądzę, że tak sto pięćdziesiąt expa to zasługuje na... Znaczy sto pięćdziesiąt expa to minimalnie za taką walkę i za ten typ przeciwnika. Hmm. sto czterdzieści, no dobra. Też może być. Nie czuję się poszkodowany, chociaż walka była dość wymagająca, trzeba przyznać. Boże, skorpiony jakieś, kuźwa. O, pamiętam, w trójce te skorpiony mi się podobały. Coś, strażnicy świątyni, coś takiego, fajne to było. Po prostu skorpion. Po prostu skorpion, kuźwa. Wielki jak... Silny, ja pierdzielę. Nie, to jest jeszcze silniejszy od tego gówna. Wiecie co, wydaje mi się, że nie tą świątynię wybraliśmy. Oleję tą świątynię, bo to chyba nie tutaj, no. Nie mam tutaj szans przecież z tymi potworami na tym poziomie. Czy może kuźwa ja się nie przygotowałem? Może ja głupio zrobiłem.
Ale ja, ja coś... Pamiętam, coś mi świta, że w tej, ta, tamta świątynia była dość nieduża i ziomuś był w takim dole, on tam siedział i czekał, aż ktoś mu pomoże. Jakoś tak to wyglądało, albo zwłoki jego leżały. I'm not sure, ale to nie było tak ciężkie, pamiętam, że to trochę było easier. Aż kuźwa, no, nie widzę to jakoś bliżej świątyni tego klasztoru. Hmm. Jeszcze raz przeczytajmy questior. Kryształ ognia. Do ruin niedaleko klasztoru, no. To jest fajne niby, że nie, nie mamy nic zaznaczone, ale to trochę też to utrudnia sprawę, bo nie zupełnie wiem, gdzie mam iść, ale zaraz coś znajdziemy. Poszukamy tego na tym płaskowyżu tutaj, jeszcze bliżej klasztoru, może to gdzieś tutaj będzie w sumie. O, tutaj nie byłem. No i git, malina. Tam widzę tarczę chyba nawet jakąś na tym wozie, czy co to jest? O, wilk. Potwory się fajnie kamufluje w tej grze, ja w ogóle ich kuźwa czasem nie widzę. A gnomy to już w ogóle niewidoczne. <laughs> Jakie to jest piękne. To jest bug, ale jakoś mnie ten bug nie boli w ogóle, bawi mnie bardzo. Zresztą w Wiedźminie trzecim też czasami, jak nie wiem, Geralt zginie, to nagle tak jakoś zamiast upaść na ziemię, tak wlatuje gdzieś w powietrze. Nie wiem czemu po śmierci najczęściej w grach się fizyka psuje. Ale to, to wiele gier tak ma, nie wiem, nie wiem czego to jest zależne. No mamy kilka strzałów, w sumie ten łuk tak noszę tak dla zgrywu. W ogóle nie pasuje do wyglądu. Ale niech już będzie, przyda się może na jakieś przełączniki. Dobra, ten płaskowyż, to gdzieś też pewnie jest świątynia. No, chyba nad na wprost jest. No to chyba, jeśli, no ale też jest świerszcz bojowy, no ale już świerszcza raz pokonaliśmy, więc wydaje mi się, że to jest taki przeciwnik na tym mniej więcej naszym poziomie. A bliżej chyba świątyni kuźwa nie znajdę niż tutaj. No jakoś tak szybciej za naszymi ruchami podąża i to mi się nie podoba, szczerze powiedziawszy. No nieźle, ja się uleczę przed walką z nim jednak. Lepiej z całym zdrowiem podejść do typa, bo jest dość wymagającym przeciwnikiem na ten moment. Skorpiony chyba dają dwieście expa nawet, bo coś mi się kojarzy, że mniej więcej tyle one dawały.
Mam poziom w ogóle jakiś już wbity, dziesięć punktów, a nam do poziomu brakuje. O, bardzo niedużo. sześćset expa niecałe. Spoko. Będziemy musieli dodać do umiejętności walki kryształami, a ile ich jest w ogóle? A nie, to się zwiększa. Ej, to to nie zatrzymuje gry! Dobrze wiedzieć. I tyle z mojego leczenia się, żeby walczyć z pełnym zdrowiem, nie? Kuźwa, muszą teraz dzwonić do mnie, ja pierdzielę. Zaraz wracam. Tak. Dobra jestem, też się to wytnie. Yy, muszę to wyciąć, bo powiedziałem, że... Powiedziałem coś, co nie musicie wiedzieć przez telefon. <laughs> W sumie to... W sumie to się nie wstydzę, ale nie powiem. Bo mogę kogoś zawstydzić. Dobra, świerszczu. Teraz cię pokonam. Mam ten zapas siły, sądzę, że przynajmniej na jeszcze jedną pałkę lepszą. Tak, taką mam nadzieję, i że z tą lepszą pałką już będziemy trochę więcej też bili. Bo ta, no... Bicie obrażeń to nie ma wielkich, a... No dobra, może będziemy wystarczająco bili z tych kryształów, żeby zapomnieć o broni do walki wręcz, ale... Mam takie wrażenie, że raczej nie będzie tak kolorowo, wiecie? Będę musiał naprawdę dużo do many dodać. Tak, dużo, dużo. I będziemy raczej używać tych y, tylko póki co kryształów na silniejszych przeciwników, a nie na każde gówno, jakie się napatoczy, bo nam się skończy mana szybko i później się nam skończą wszyscy szybko poty na many i wszystkie możliwe roślinki. Będziemy musieli dużo robić miks. Będziemy robić tylko i wyłącznie mikstury na manę, moim zdaniem. Bo to się bardziej opłaca. Dobra, leżysz. Trochę to trwało. Miejmy nadzieję, że to ta świątynia. Szalej druida. No, tu są gnomy. Dobra, to chyba to trafiliśmy do dobrej. Ja widziałem gnoma i to w takim razie chodzi o tę świątynię, bo raczej easy będzie. Srebrny świecznik, mały rubin, fajnie, pochodnia, no, gic malina moim zdaniem przedmiotki. Wezmę sobie pochodnię na razie w łapę. Jeszcze nie jestem magiem, jestem nowicjuszem, to mogę sobie pozwolić na takie haniebne czyny. Że biorę podstawową formę światła, a nie zaczarowaną.
Gościu. No co za siusiak, no. No i bardzo dobrze ci tak. Dajcie mi średnie leczenie, spróbujemy go. Średnie, średnie. Bardzo fajnie. Maczuga, bierzemy pochodnię naszą. Teraz trzeba uważać na pułapki, bo tutaj można się łatwo nadziać na coś nieprzyjemnego. Na przykład kuźwa na ten... Widzicie tą skruszoną podłogę? To jest pułapka. Zresztą wam pokażę. I my jesteśmy tam właśnie pod tym kamieniem, tak jakby kto pytał. Bo animacja tak trochę pozostawia do życzenia. Więc wiecie, tutaj raczej uważać trzeba. Jagody. Fajne miejsce na porost jagód. W ogóle kuźwa pełno światła, pewnie dobra gleba. Tutaj kolce oczywiście też są pułapką. Ale nie widzę specjalnie sposobu na to, żeby je wyłączyć. Porozglądajmy się, jakieś przełączniki trzeba znaleźć na pewno. Mm, no tak średnio coś tu widzę. Pochodne? Nie, raczej nie. Przeskoczmy, przeskoczmy nad kolcami na razie. Przemiana włodzika to jest potrzebna. Cholera, czy ja mam jakąś? No nie mam. A tam są zwłoki tego nowicjusza. Dobra, czyli to dobra świątynia. Ale nie mam przemiany włodzika, więc trzeba to wykombinować jakoś inaczej. Tam jest dźwignia. No dobra, tak chyba tego nie zrobimy. Jest pytanie, czy my wyłączyliśmy pułapkę przy okazji. Czy wyłączyliśmy? No to spoko. Nie, to chciałem. No dobra. Zobaczymy. Nie, no to ja w przyszłości, szczerze powiedziawszy. No i git malina. Co ty gnomie miałeś przy sobie? Rzepę, instruktowana skrzynia. A tutaj mamy gówno w sumie, ale sto czterdzieści cztery złote monety to jest fajna rzecz, fajna rzecz, ale my przyszliśmy dokładnie po klejnot. Kryształ ognia. Wymagana mana osiem na dwadzieścia. Tak widzicie, nie jest lekko, a tym byśmy wymagali pięciu. No to kuźwa, no ognisty jest pewnie mocniejszy, ale dużo bardziej To jest ciekawe, słuchajcie. Tu musi być jakaś ukryta lokacja. A ja nie jestem w stanie tam wejść, bo nie, jestem, nie mam przemiany w łodzika. Będę musiał zapamiętać. Mógłbym sobie później narysować taki zwój, ale no, nie narysowałem wcześniej. Dobra, to, to, to jest fajne. Trzeba tu będzie kiedyś, słuchajcie, przyjść i zobaczyć, co jest w ukrytej tej dziurze tam. Pewnie coś ciekawego. Dobra, pochodnia już nam niepotrzebna. Zostawiamy, zostawimy ją na ziemi. Oczywiście nic nie podpali się. Więc luzik. Yy. Czy ja już chcę iść do klasztoru w sumie? Hmm. W sumie to bym poszedł do klasztoru. Pchał powoli fabułę. Znaczy yy, fabułę. No i to tyle co fabułę. Fabułę też oczywiście, ale raczej nasz, zdolności naszego bohatera. Następnym razem jak pójdziemy na Exp Explore wyspy, to będziemy już na tyle silni, że większość potworów będziemy w stanie pokonać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Kawki się napije. Oba questy poza klasztorem, które mieliśmy wykonać, wykonaliśmy, tak mi się wydaje przynajmniej. Jest ognisko, to usmażmy sobie to mięso. To drobiowe sobie zostawimy na razie, może się przyda kiedyś. One też nie daje dużo zdrowia.
Looks good.
Dobrze. Tego mam już dziesięć, to jest całkiem spoko. Cześć Fallus, co tam u ciebie? Taką szatę będziemy mieli, ona już pewnie jest całkiem mocna. Nadal nie potrafimy wykonać żadnego z zaklęć, znaczy nie wiemy, co jest potrzebne. I nie wiem koniecznie dokładnie, z kim mam porozmawiać. W ogóle ten quest... Hmm. No nie wiem. Trzeba będzie jakoś...
Not now.
I tam nic nie powiesz. Z tobą już chyba wszystko.
Turns out that Erland...
So he re-
He did. He is obviously...
Okay, Enzo.
But I have studied. Besides, I've done my chores. It's...
Okej, czyli ty mi nie pomożesz z tym. Ty mi też nie pomożesz, ty mi może...
What reason do you have for staring at me? You write scroll.
Ty też nie. Jak ja mam...
What do you write scroll?
Nie, ja umiem przyrysowywać nadal tych zwojów.
Silence, please.
Silence please, dobra, fuck you bitch.
I got...
Good! This disc looks peculiar. Ancient.
Wyjątkowo starożytnie.
Ah, yes. You've done what?
Does well.
Hmm.
Pierścień walczącego kosturem.
Can I have that?
A minor incantation. Useful to someone of your
I talked to Severin.
And?
He's sending more.
Good.
No i git. A co to koniec?
I don't want to talk to you right now.
Dobra, fuck you bitch. Gdzie jest Ignatus? Tutaj.
I have recovered the fire crystal.
I never doubted your skills. Once you are ready, we, soon we will be able...
Master Palace did.
Then he must consider you have progressed sufficiently.
I delivered the artifacts.
A job well done. Don't, don't worry. Sorry, my mind is elsewhere.
To wszystko co? Ja coś więcej pogadać chciałbym. Niedobrze. Potrzebujemy kogoś, kto pozamiata Zodalmana.
You going to stand here all day?
Aż. Nic mi nie powiesz, kuźwa. Ta mądrość. Ciekawe, czy ta mądrość jest bardzo potrzebna później. Czy mi na przykład wystarczy siedemdziesiąt jeden do końca gry. Nie wydaje mi się coś, ale wydaje mi się, że siedemdziesiąt jeden to może być spory zapas. Znaczy, mam nadzieję bardziej niż mi się wydaje w sumie. Na razie chciałbym te dwadzieścia punktów poświęcić na many, mieć jej sześćdziesiąt, co daje nam... Boż... O ja pierdzielę, no jeszcze sześćdziesiąt cztery to byśmy mogli osiem razy rzucić to zaklęcie, czyli siedem zrzutów tego kryształu. Mam nadzieję, że ma jakieś obrażenia chore przynajmniej.
You can...
What?
Digging up.
Yeah.
Hmm, nikt nie chce tu mi pomóc. Ty, ty masz coś ciekawego w sumie? Nie, chyba nie. Mieczarnika, ale to już nieważne. Ja ci sprzedam sobie to. Wszystko. Mi jest to absolutnie niepotrzebne. Strzały sobie na razie zostawię, powiedzmy. No i sto sześćdziesiąt sztuk złota wpada w nasze łapki. Ten pierścień mi zdjęło, nie? Tak, założymy. Trzeba będzie do miasta pójść odkupić tamten. O właśnie, pamiętam to miejsce. Tutaj, idziemy, tutaj będzie bitka z tym, który zamordował bodajże... Weźmiemy tę miotłę w sumie, czemu nie? Tu się walczy z Arikiem bodajże później, bo to chyba on jest mordercą, ale nie pamiętam właśnie. Czy dobrze mówię, czy nie.
W sumie patrzę, na tekstury tej szaty nie są jakieś słabe. Moim zdaniem są na całkiem wysokim poziomie jak na tamte czasy. Może się to podobać. Jakiś jeszcze ziomuś. Chcesz zastąpić? Nie chcesz zastąpić. Może Kato chce, bo go sklepałem. Nie chcę nawet ze mną rozmawiać, kutas. Ty nie masz lepszej pały, nie masz. A ja bym chciał
Can,
Long as you don't steal.
kowalem zostać.
Go on then.
Otwieranie zamków. <sighs> No nauczmy się.
can you show me?
Sure. First thing you should know is once you've done that, you but be careful.
I need...
The principle is the same, of course, but you...
Maksymalnego nie otworzy.
I,
All right.
Ja pierdzielę, jestem głupi, ale nie potrafię się powstrzymać.
When it glows, after you've done that, and then I can for you.
is it?
Now, you need...
I want to...
Well, la see, grab that precise.
Show me your goods.
Jaki ja jestem... No, no i potrafię się powstrzymać, chcę wszystko umieć. Kurde, jaki to jestem człowiekiem złym. Szybce złotnika mnie interesują i młotek złotnika.
That blade's not glowing.
Możemy coś zrobić? A, no tak, bo to nie jest to, czym chcemy.
Oi, what's your game?
Możemy sobie zrobić taki pierścień, gdyśmy mieli, patrzcie, siła i punkt, maksymalna liczba punktów zdrowia. To jest fajna rzecz. Będziemy musieli też nauczyć się kopać, kuźwa. A, ja nie potrafię się powstrzymać przed nauką tych wszystkich rzeczy. Jestem głupi, wiem, ale no, może to zaowocuje później, zapunktuje jakoś. Kto mógłby zastąpić tego ziomka przy kopaniu gnoju, to nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. No nie wiem. Dalman ci ufa. Ale co, no ja chyba wykonałem to, myślałem, że wykonałem to. Muszę, muszę z nim pogadać w ogóle do końca.
Dolman said he trusts.
Yes, and you should not disappoint him. Only unraveling.
Okej, czy muszę pomóc Dalmanowi? No nieźle. Yy...
A, ten quest mogę oddać w sumie, dobra. Czekajcie, gdzie tam się do niego szło, bo już don't remember. Chyba tutaj. I w lewo. Jak tam w ogóle z czasem odcinka stoimy? Kurde, zaraz trzeba kończyć, mi się dobrze gra. Znaczy wtedy zacznę kolejny, nie? Ale tak zaczynać znowu to jest kurde.
I've brought...
Well, well, that was... You have performed, but take this as an incentive.
Thank you, Master.
What
I'm sorry.
A shame. I underestimated the danger here.
Serious. I found...
Good. I think... Here.
Mana. Mm, pohandlujmy, co masz ciekawego? O, masz teraz takie coś. Ale mnie to interesuje, chciałbym to. I to weźmiemy. Fiolki, ile kosztują fiolki? pięćdziesiąt fiolek to trzysta pięćdziesiąt, no to bierzemy. Teraz kuźwa musisz mi zwolnić stół alchemiczny, dzięki. Ja zrobię sobie to.
That's done.
No i spokój, teraz mamy dwadzieścia dwie takie, no to super ekstra. Mam git malina, jeszcze się przecież pozbiera tych roślinek full. Pogoda się trochę psuje. I wciąż nie wiem, kto mógłby zastąpić Dalmana. Wydaje mi się, że pogadałem ze wszystkimi rekrutami, którzy mają imiona. I nikt nie chce.
Please don't disturb me. N- not now.
Hmm. Rozejrzyjmy się jeszcze, kurna, dokładnie, bo tak mi się kończą pomysły. A może ten, co bramy pilnuje, chociaż cmentarza dokładnie, ale no, jest, no sądzę, że raczej nie. To jest w ogóle winiarnia? Tak.
What? What?
Nie, technika walki to nie. O, czekajcie, tamten zamiata, z tamtym nie gadałem chyba, nie? Może on jest chętny. No nie, nie gadałem przecież, no z tym tempakiem już. A ty, ziomuś, powiedz mi, że chcesz...
I'm looking...
Partner? You think he was...
No, he...
Oh! Well, I wasn't his part.
I heard Hemlar used to come to the sem...
O, właśnie, to się przyda.
What do you know?
He was here. But so...
Who did Hemlar...
No, I...
You must have...
It was dark.
It was dark. So, someone did... What a...
Nothing. You're not.
You're a...
I stand here day and night, and it doesn't matter if it's pouring rain or I'm... I stand here.
If you did your job, you'd know...
No, if I let people in, I'd be back, so get it clear.
You will lose your job if I talk to the masters. Let's try this. You take a bribe and turn a blind eye.
You've got...
And you stink of guilt.
I'm screwed, aren't I? If I talk.
Tell me what you know about Hemlar.
Hemlar was in the cemetery.
Who was...
I don't know. Honest. Hemlar, that's what I did. You know how loud. The only thing I can tell you is that he must have met. That's all I was able.
Take a...
But I didn't. Could have been.
Think.
Well, you can cross Enzo off. Stinks of scrolls and study.
Enzo.
Walks. It wasn't him.
No to zajebiście dużo się dowiedziałem.
Go about your business.
Kierwa.
Yes.
Hey, take...
And what?
Off.
Well, no, but everything.
What's your...
Harlock stew. It's about the...
And for a task,
Yes. Okay, fruit keeps you regular. You don't want to be...
here are the apples you wanted.
Thanks.
No i się udało. Ty patrz, jak się cieszę, że gówno może prze dziesięć jabłek i mogę walić, znaczy wplapać się w gównie, no. Chłopak się ceni. A ludziska, to jest kończy odcinek. Pójdę tylko jak się zdrzemnę do rana, żeby następny odcinek zająć, zacząć w przyjemnych warunkach pogodowych. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. I życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Eldo Presidento. Peace out.